Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. To nie były chyba jeszcze korki od szampana za wcześnie tak wystrzelone. Ja mam przyjemność przedstawić Państwu kolejnego debiutanta na rynku NewConnect. To czterysta czterdziesta ósma firma, która zadebiutuje już dzisiaj od samego początku funkcjonowania tego rynku. trzydziesta spółka, która postanowiła być notowana od tego roku. Gościem i bohaterem niewątpliwym dzisiejszej uroczystości jest spółka Investment Fund Managers, spółka akcyjna, którego przedstawicielami są dwie osoby obecne ze mną tutaj na scenie. Pan prezes, zarz-, prezes zarządu spółki, pan Aleksander Jawień. Dzień dobry. Oraz wiceprezes zarządu spółki, pani Izabela Piecuch-Jawień. Ja wydaje mi się, że każdy, kto odrobinę chociaż pozna, pozna język angielski i potrafi przetłumaczyć trzy słowa, które składają się na nazwę spółki, no de facto już wie, czym spółka się zajmuje, tak? Objaśnianie i szczegółowa informacja na ten temat nie zrobi tego nikt lepiej ode mnie niż sam prezes tej spółki, ale na to jeszcze chwileczkę poczekamy, bo pan prezes będzie miał szczegółową prezentację. Ja powiem tak, w tym trudnym czasie dla rynku, kiedy no, w dalszym ciągu zaufanie inwestorów jest narażone na próbę, na szwank, spółka z sukcesem uplasowała emisję swoich akcji serii D o łącznej wartości ponad czterech milionów złotych, co jest niewątpliwym sukcesem i świadczy o tym, że ta spółka już kupiła zainteresowanie inwestorów i znalazła swoje mm, miejsce na rynku. Nie ukrywamy także, że spółka już ogłosiła, że nie jest tylko i wyłącznie skoncentrowana na tym, żeby do samego końca swoich dni być notowaną na rynku NewConnect. Jednym z elementów planów rozwoju spółki jest przejście na rynek główny, czego życzę i w ogóle uważam, że jest to najlepsze rozwiązanie dla każdej spółki, która tutaj trafia na rynek NewConnect i myśli o przeniesieniu się na parkiet główny. Ja ze swojej strony chcę powiedzieć, że wejście dzisiejsze na giełdę, na rynek NewConnect jest ukoronowaniem dziesięcioletniej działalności spółki. Także nie mamy do czynienia ze spółką, która rozpoczyna swoją działalność. To jest spółka, która od dziesięciu lat już znalazła swoją niszę na rynku, już posiada grono klientów, akcjonariuszy. O wszystkich tych szczegółowych informacjach i tym, czym spółka chce jeszcze Państwa obdarzyć, Państwa jako, domyślam się, potencjalnych akcjonariuszy, dowiemy się za chwileczkę. A teraz oddaję mikrofon w ręce Pana Prezesa. Panie Prezesie, kilka słów bardzo proszę do Pana.
Witam Państwa, dzień dobry. Bardzo się cieszymy z tego kolejnego etapu naszego rozwoju. Po dziesięciu latach osiągamy dzisiaj wiarygodność spółki publicznej. To jest dla nas o tyle istotny etap rozwoju, że znajdujemy się w reflektorach inwestorów i rynku publicznego. Zależało nam na tym, żeby ten kolejny krok był podstawą do budowy naszej obecności, rozpoznawalności na rynku. Także bardzo dziękuję przede wszystkim naszym akcjonariuszom za zaufanie i za wiarę w nasze plany i oczekujemy, że będą nas wspierali w następnych latach w realizacji naszej strategii. Dziękuję również autoryzowanemu doradcy firmy Acadia, która przyczyniła się do tego sukcesu. Dziękuję naszym pracownikom, dziękuję radom nadzorczym obu spółek za wsparcie udzielone w szczególności w ciągu ostatniego półrocza. I mam nadzieję, że fakt bycia spółką publiczną to oczywiście po pierwsze jest nobilitacja, ale dla nas też duże wyzwanie i mam nadzieję, że będziemy spełniać wszystkie obowiązki, które nas czekają, tak żeby zapracować na zaufanie i sukces. Dziękuję.
Y, oczywiście jestem, nie jestem specjalistą w ocenie tego, w jaki sposób biznes jest prowadzony przez zarząd, w jaki sposób spółka jest zarządzana i, i, i w jaki sposób ustawiane są relacje w zarządzie. Ja tylko mogę powiedzieć, że po dzisiejszym krótkim spotkaniu z przedstawicielami spółki odniosłem wrażenie, że jednak ta firma posiada skonkretyzowany plan działania i podział ról. Umówiliśmy się, że w trakcie dzisiejszego debiutu rozdzielimy sprawiedliwie atrybuty spółki notowanej na rynku NewConnect. Dlatego może tak nietypowo, bo zawsze statuetkę Vivien wręczamy prezesowi spółki, ale jednak ustaliliśmy, że dzisiaj tą statuetkę odbierze pani wiceprezes, a pan prezes będzie honorowym posiadaczem dyplomu. Także cieszę się, że po prostu widać gołym okiem, jak, jak sprawnie i jak zarządzana jest, jak rozsądnie zarządzana jest spółka. Dlatego teraz pozwolę właśnie sobie przejść do tego uroczystego elementu ceremonii dzisiejszej, jaki jest właśnie wręczenie atrybutów rynku NewConnect.
Proszę Państwa, bardzo dziękuję za te sołżmiste oklaski. Ja dzisiaj chciałem w krótkich słowach przedstawić Państwu naszą historię. Od dziesięciu lat jesteśmy czołowym doradcą w zakresie globalnego doradztwa inwestycyjnego. Jesteśmy przede wszystkim dla tych osób, które doceniają wiedzę inwestycyjną i powierzyli nam swoje środki przede wszystkim na dłużej i są przekonani, że globalne inwestowanie jest znacznie bezpieczniejsze i obarczone większym potencjałem niż lokalne podejście do inwestycji. Jesteśmy firmą, która skoncentrowana jest przede wszystkim na oferowaniu innowacyjnych, globalnych strategii. I jeżeli chodzi o naszą obecność w Polsce, to naszą, naszą siedzibą, głównym centrum biznesowym jest Warszawa, ale również jesteśmy w Katowicach i we Wrocławiu, a strategia spółki przewiduje, że w najbliższych kwartałach, latach pojawimy się też w innych głównych miastach Polski. Krótka, krótka historia. Spółka powstała jako spółka z o o Investment Fund Managers w dwa tysiące trzecim roku. Przez te dziesięć lat przeszła istotne etapy rozwoju. Przede wszystkim cieszymy się, że w tym roku inwestorzy okazali nam głębokie zaufanie i wiarę w nasze plany rozwojowe na następne parę lat i powierzyli nam istotne środki, które już dzisiaj przeznaczamy na rozwój grupy, ponieważ w maju tego roku nasza spółka zależna I F M Global Asset Management otrzymała licencję na działanie jako firma inwestycyjna w zakresie zarządzania portfelami klientów na zlecenie. I to jest spełnienie pierwszego celu emisji, który wyznaczyliśmy sobie, zapraszając inwestorów do oferty prywatnej, czyli uzyskanie licencji dla domu maklerskiego i uruchomienie działalności, które nastąpiło pierwszego lipca tego roku.
Proszę Państwa, to przede wszystkim wydarzenia na rynkach światowych determinują to, co się dzieje na rynku lokalnym. Nie powiem, że rynek polski to jest tak jak chorągiewka na wietrze, ale de facto to, co się dzieje w Azji, to, co się dzieje w Europie, to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, determinuje zachowanie się naszego rynku kapitałowego i my uważamy, że bycie globalnym, jeżeli chodzi o portfele inwestycyjne, o to, gdzie Państwo inwestują, powoduje, że my jesteśmy w stanie szybciej i bardziej efektywnie zareagować na to, co się dzieje na rynkach globalnych i oczywiście z tego wykorzystać ku Państwa pożytkowi. My w naszych poczynaniach inwestycyjnych jesteśmy oczywiście globalni, ale też jesteśmy konserwatywni, bo znamy ciężar wysiłku, który każdego z naszych klientów doprowadził do sukcesu finansowego, a efekt tego sukcesu finansowego Państwo nam powierzają i wierzą, że będzie to zarządzane ku oczywiście pożytkowi wspólnemu, przede wszystkim żebyśmy osiągnęli zysk, zysk większy niż dostępne, alternatywne, lokalne rozwiązania, ale też żeby to zarządzanie było prowadzone w sposób odpowiedzialny i konserwatywny. Proszę Państwa, jesteśmy wyspecjalizowani w doradztwie inwestycyjnym i w zarządzaniu portfelami i robimy tylko to. Jeżeli byśmy byli w tym kiepscy, to przyznam, że firma nie obchodziłaby w tym roku dziesięciolecia istnienia. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze lepsi, lepsi w następnych latach. Pomoże nam w tym dziś, dzisiejszy debiut i konsekwentnie realizowana strategia rozwoju. My działamy na rynku funduszy inwestycyjnych jako spółka akcyjna, a przede wszystkim na rynku funduszy zagranicznych. Żeby Państwu zobrazować potencjał tego rynku, to powiem, że dzisiaj polscy inwestorzy poprzez fundusze inwestycyjne zainwestowali raptem trzy procent aktywów ogólnie ulokowanych na rynku funduszy inwestycyjnych. Tylko trzy procent. Jeżeli nasz segment, w którym jesteśmy, czyli globalne inwestycje, wzrośnie jedynie o sto procent, wydaje się, że to jest dużo, to nadal będzie stanowił na rynku ogólnym funduszy inwestycyjnych jedynie sześć procent tego rynku. My uważamy, że potencjał globalnych inwestycji jest o wiele większy i dlatego w tym segmencie realizujemy naszą strategię.
Do kogo kierujemy naszą ofertę? Przede wszystkim do osób, które posiadają aktywa do zainwestowania przynajmniej pięćset tysięcy złotych, a w spółce zależnej dwa miliony złotych. My oceniamy, że tych osób na polskim rynku jest kilkadziesiąt tysięcy. I przede wszystkim e, wykorzystujemy potencjał tych instrumentów, które dzisiaj mamy w Polsce i przede wszystkim ich e, odmianach bez ryzyka walutowego. E, Trzy segmenty produktowe: strategie dłużne globalne, strategie zrównoważone globalne i strategie akcyjne globalne. Dzisiaj przede wszystkim nasi klienci wybierają nasze produkty zrównoważone. Wspomnę, że ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych aktywów, aktywów naszych klientów jest ulokowane na rynkach zagranicznych, no co jest zobrazowaniem naszej strategii. Wyniki. Powiedziałem, że na początku, że globalne podejście do inwestycji może przynieść lepsze wyniki. Poprzez realizację naszej strategii podróży do głównych centrów inwestycyjnych my jesteśmy w stanie lepsze wyniki niż rynek polski osiągać, o czym świadczą w szczególności wyniki na naszych dwóch najpopularniejszych strategiach, czyli strategii dłużnej globalnej i strategii zrównoważonej globalnej. Dzisiaj, udzielając wywiadu w T V N C N B C, mój rozmówca zdziwił się, że w strategii zrównoważonej globalnej można było osiągnąć ponad pięćdziesiąt procent w ciągu ostatnich trzech lat. Jak to? To powinno być bardzo ryzykowne. Proszę Państwa, to jest strategia zrównoważona, gdzie mamy instrumenty dłużne, instrumenty akcyjne, więc nie przesadzamy z ryzykiem. Pomimo tego jesteśmy w stanie osiągnąć wyniki dużo, dużo lepsze od polskiego rynku, oczywiście będąc aktywnymi i będąc w stałym kontakcie z Państwa, naszymi klientami, akcjonariuszami. Najważniejsze cechy naszych usług to przede wszystkim podejście top-down, to znaczy oceniamy szanse makroekonomiczne danych regionów i korzystamy z najlepszych produktów, które są zapewniane przez nasze firmy inwestycyjne, towarzystwa funduszy inwestycyjnych, które czasami mają historię dłuższą niż całki, cały polski rynek kapitałowy, nie mówiąc o poziomie aktywów, które cały polski rynek kapitałowy razem z całym systemem bankowym znacznie przekraczają. I nasze strategie to de facto strategie aktywnej alokacji. My y, jesteśmy zwolennikami doradztwa, które oparte jest o bezpośrednim i stałym kontakcie z naszymi klientami. Jeżeli uważamy, że coś trzeba zrobić, sygnalizujemy i doradzamy.
Podstawą naszej strategii to jest oczywiście wiedza inwestycyjna. My nie siedzimy w Warszawie przy portalu Bloomberga i nie szczycimy, nie szczycimy się, że dzięki temu narzędziowi mam, mamy wiedzę inwestycyjną. Wręcz przeciwnie, jesteśmy tam, gdzie można porozmawiać ze specjalistami z poszczególnych rynków. W ciągu ostatnich dwóch lat odbyli, odbyliśmy trzynaście podróży inwestycyjnych do głównych centrów i mamy ponad osiemdziesiąt par kontaktów ze specjalistami inwestycyjnymi na całym świecie. Naszym bardzo istotnym etapem rozwoju i szansą na kontynuowanie dynamicznego rozwoju jest dom maklerski. Uważamy, że zaoferowanie polskiemu rynkowi globalnych strategii inwestycyjnych w postaci usługi zarządzania portfelem przyczyni się do dynamicznego wzrostu przychodów w następnych latach dla naszej grupy i na pewno ustawi naszą firmę w grupie, która jest w reflektorze rynku publicznego i oczywiście wszyscy asset managerowie są oceniani przez rynek, przez media. My chcemy się znaleźć w tej grupie, mam nadzieję, że zajmiemy tam istotne miejsce. Naszą podstawą jest przede wszystkim dywersyfikacja. To, co nie jest osiągalne w Polsce, osiągamy na rynkach globalnych, czyli dywersyfikujemy portfele geograficznie, produktowo i walutowo. To wszystko ma uzewnętrznienie w świetnych wynikach inwestycyjnych, które Państwu pokazałem i mamy nadzieję, że ta strategia doprowadzi do tego, że nadal będziemy skutecznie konkurować z naszymi szacownymi konkurentami. A podsumowując, jesteśmy globalni, konserwatywni, mamy umiejętności skutecznego doradztwa na rynkach globalnych, mamy wysoki poziom wiedzy inwestycyjnej i również bezpieczeństwa tego biznesu, ponieważ w grupie mamy spółki, które są licencjonowane przez Komisję Nadzoru Finansowego. I przede wszystkim promujemy globalne podejście do inwestowania, bo wiemy, że w tym są dynamiczne szanse rozwoju. Dziękuję bardzo prezesowi doradcy jeszcze raz. Tym samym jestem dzisiaj dumny, że staliśmy się spółką publiczną, ale traktujemy to jako wyzwanie i traktujemy to jako kolejny etap naszego rozwoju i realizacji strategii, którą od dziesięciu lat kontynuujemy i będziemy kontynuowali w następnych latach. Bardzo dziękuję. Zapraszam na poczęstunek i do kuluarów.